Skąd wiem, gdzie jestem w DayZ? Zajrzyj się wokół siebie. Masz charakterystyczne domki. Zielony piętrowy, piaskowy, piętrowy. Za nami jest słoneczny. Po czym poznajemy? Po charakterystycznym silosie, który jest przy drodze wjazdowej do wioski. Po lewo industrial, wysoki piętrowy, za nim mamy budynek militarny, w którym znajdziemy prawdopodobnie jakieś ubranie wojskowe, warto je wziąć ze względu na dobre właściwości kamuflażu oraz na wysoką pojemność yy, inwentory. Biegnę jeszcze do tego znaku, żeby was upewnić. Ten silos mówi bardzo dużo. Bardzo słoneczny.